Akt dziękczynienia i zawierzenia Polski. Boże w Trójcy jedyny, pełen majestatu i miłosierdzia, opatrzności nasza, wielbimy Ciebie i dziękujemy za wszystkie znaki Twojej troski o nas i o naszą Ojczyznę Polskę. Wołamy wszyscy, dziękuję Ci, Boże, opatrzności nasza.
Boże, opatrzności nasze.
Boże, który stworzyłeś świat i człowieka i wszystko, co nas otacza, a gdy nadeszła pełnia czasów, posłałeś Syna Twego, aby nas zbawić. Dziękujemy Ci.
Dziękujemy Ci, Boże, opatrzności nasze.
Boże, który już od ponad 1000 lat od chrztu chronisz Polskę i prowadzisz opatrznością Twoją, aby trwała mimo nieprzyjaciół i własnych słabości, a przez Jezusa Chrystusa dałeś nam Maryję jako Matkę i Królową. Dziękujemy.
Dziękujemy Ci, Boże, opatrzności nasze.
Boże, który przez wieki nie pozwoliłeś nigdy zniszczyć naszej wiary, nadziei i miłości oraz polskości, a po ponad 100 latach wyrwałeś nas spod zaborów, wyzwoliłeś od okupantów i w roku 1989 wyprowadziłeś ku wolności.
Dziękujemy Ci, Boże, opatrzności nasze.
Boże, który dałeś nam przez wieki świętych i bohaterów, aby nas umacniali i wskazywali drogę, a w ostatnim półwieczu postawiłeś na naszej drodze prymasa tysiąclecia, papieża Polaka błogosławionego Jana Pawła II i błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę, aby spełnili zamiary Twojej opatrzności wobec Polski i narodów słowiańskich.
Dziękujemy Ci, Boże, opatrzności nasze.
Boże, za Twoją miłość, za wolność Polski, za każdy dzień, za każde dobro, za naszych najbliższych, za każdego człowieka, za każdy uśmiech, za każdy trud i cierpienie prowadzące nas do Ciebie, za to, że jesteś.
Dziękujemy Ci, Boże, opatrzności nasze.
Tobie, Boże Ojcze i Synu i Duchu Święty, opatrzności nasza, zawierzamy siebie na samych i naszą Ojczyznę, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.